D C N S is uh, one of the competitors for the submarine uh, Polish program, and our plan is to build the submarine in Poland.
Naszym planem jest zbudowanie okrętu podwodnego w Polsce. Jakie jest zapotrzebowanie Polski na okręty podwodne?
And what is the Polish request for buying submarines?
The Polish request for submarine is um, uh, to have um, kind of deterrence weapon systems with uh, cruise missile, and uh, we try to answer this, uh, this requirement with the best uh, product possible.
Polskie zapotrzebowanie na łodzie podwodne związane jest z obronnym systemem uzbrojenia, z pociskami manewrującymi. Odpowiadając na to zapotrzebowanie, staramy się przedstawić, zaproponować jak najlepsze produkty.
Okay, how do the com uh, conversation negotiations between uh, D C N S and Polish Ministry of Defense look like concerning submarines?
Jak przebiegają negocjacje?
Uh, we, we go through uh, some weeks ago uh, what we call technical meeting with uh, the uh, Directorate uh, for Armament in, in Poland.
Jakiś czas temu odbyliśmy spotkanie techniczne z przedstawicielami dowództwa. Obecnie polskie władze analizują nasze odpowiedzi, aby następnie móc wystosować zapytanie ofertowe, którego spodziewamy się pod koniec czerwca lub na początku lipca.
And uh, now uh, the, the uh, Polish administration is analyzing our answer and to, to be able to, uh, to issue a request for proposal that we're expecting in end of June or beginning of July. For D C N S, it's very important to uh, transfer technology.
Późniejszy transport technologii jest dla D C N S bardzo ważny.
We are used to do that with uh, various partners, uh, India, Brazil.
W ten sposób działaliśmy już przy współpracy z innymi naszymi partnerami, na przykład w Indiach czy Brazylii.
For example, in India this summer, we will close the first Indian Scorpene submarine uh, in our partner dockyard in uh, Bombay.
Przykładowo w Indiach latem ukończymy pierwszą indyjską łódź podwodną Scorpene z naszym partnerem stocznią w Mumbaju.
And so we are in a way with our Polish partner to uh, deploy and develop uh, submarine activities in, uh, in their infrastructure.
W podobny sposób widzimy współpracę z polskim partnerem, żeby wdrażać i rozwijać działania związane z budową okrętów podwodnych i infrastruktury.
We are very confident in the capability of the Polish industry to uh, be our partner in this project.
Jesteśmy przekonani, że polski przemysł może być naszym partnerem w tym projekcie.